Dzień dobry. Witam was wszystkich serdecznie w następnym filmie na kanale KMS~Mehink. Po długiej przerwie wracamy do filmów z głosem i w ogóle do filmów, bo mi się po prostu, przyznam szczerze, nie chciało ich robić. Jedynie wrzucałem z zapasu Stardew Valley, ewentualnie raz w tygodniu Fortnite robiłem. Także w końcu filmy wracają. Będzie teraz 2 razy w tygodniu mniej więcej. Raczej na pewno 2 razy w tygodniu, ale nie wiadomo jeszcze w jaki dzień, jakie dni będą. Do końca tego tygodnia, wtorek, piątek. Od przyszłego będzie prawdopodobnie inaczej, ale tego nie wiem. Spore zmiany będą. Prawdopodobnie, nie wiem, czy mi się to uda, ale jakiś tam krótka animacja intra zostanie przygotowana. 2-3 sekundowa.
Witamy wszyscy w dobrym programie Mehinka. Dziś oglądamy bardzo dobry mecz, w którym prawdopodobnie zajmiemy pierwsze miejsce.
O właśnie, no. Oglądający sami słyszeli wypowiedź teammate'a, który już też odpowiednio przywitał osoby.
Lecimy w jedno z najciekawszych miejsc na tej mapie.
No to
Hangar strachu.
najciekawsze to nie jest hangar strachu chyba. Hangar strachu? Nie.
Proszę nie słuchać tutaj drugiego relacjonującego.
Nie wiem, czy pan relacjonujący sobie zdaje sprawę z tego, że ja mogę to wyciąć z nagrania.
Uwaga, on to wszystko wytnie.
Ale nie powiedział on, że to zrobi. Zacznijmy od tego. Dobra.
To jest cały fragment gry. Ja zaznaczam skrzynkę, którą Mehink później bierze.
No nie, bo zwiał z niej. Specjalnie po to, żeby jej nie wziąć.
<laughs> W ostatniej chwili. <laughs>
Trzeba było nie zaznaczać tak późno, bo gdybym był już na ziemi...
A ja lubię takie chwyty robić.
Gdybym był już na ziemi, to bym ją po prostu otworzył i nie obchodziłoby mnie to, że ja zaznaczałem.
<laughs> No nie wiem, czy ja będę grać w tą grę, jak ty nie będziesz w nią grać. To będzie nudne.
Co będzie?
To będzie nudne.
No, mi nieraz też się nudziło, gdy nie miałem z kim grać, zwłaszcza w zeszłym i w tym sezonie. Teraz już mniej trochę. Bo miałem dość po części grania solo.
Zawsze chodziło i tak o jedno i to samo, a winków miałem sporo i tak już. A nie ma innych znajomych też?
No Jezu, ale taki dudek, wiesz jak się z nim gra.
No ale ze mną pewnie też nieraz są problemy.
Donatello był. Co?
Ze mną też nieraz przecież są problemy jakieś. Nie wiem właśnie jakie ze mną są problemy.
No właśnie no, za bardzo nie ma, dlatego z tobą gram.
Aha, rozumiem.
Czasami coś niedogadanie lekkie czy coś, ale to takie problemy są z tobą,
Ewentualnie czasami brak mikrofonu.
jak ty masz ze mną też problemy, ja. Chyba bota wkurza. Ojej! A chyba się wkurzył.
Kiedyś pamiętam, że gdy był jeszcze ten stary mikrofon.
Kto był?
Stary mikrofon.
No a, no to czasami tak chrupuszczył.
Tak, to w ogóle inaczej głos słyszałem, pamiętam. Bo niedawno oglądałem tego nagranie.
Uwaga, gracze, Mehink próbuje zabrać mi killa.
I zabrał. Lecz teraz czeka mnie coś marnego. Ktoś tu do mnie strzela.
Dla graczy ja swoich nie zostawiam.
I tu z tym się zgadzam akurat.
Nie wyłaniaj tak.
Musiałem jakoś tu przejść.
Gdzie on jest?
Na dachu. Zszedł na zadach, bo mu dużo zadałem obrażeń.
Dobra. Masz psikacz jeszcze, żeby mnie psiknąć?
Mam.
Widzę gościa. Dobra.
To nie zadziałał w ogóle.
Gdzie?
Więc...
Nelusiu. Mehink mógł głośno, jak go zauważysz.
Dobrze, będę mówił.
On gdzieś jakby zwiał chyba.
Ale...
Odrodził go. Do mnie.
Tak, dojdę do mnie.
Kurde, gościu trafia.
Uciekł?
Nie. Mehink, strzelaj!
Ja nie mam zbytnio broni odpowiedniej. Jeden mniej.
Buduj się!
Nie trafiłem go.
Daję gotowość.
Dobrze, tamten wątek już pominę, bo on akurat nie ma większego znaczenia.
Teraz jak już zwykle oglądający zmieniam się na chwilę w poważnego i mówię, że niestety poziom deathmatcha jest słaby. Trzeba to będzie zmienić w tym.
Zamykajcie tam drzwi. Śmierdzi jak jasna cholera.
To nie lepiej samemu zamknąć?
Nie, bo one otwierają, muszą się nauczyć zamykać.
A chyba że swoje otwierają. Może chociaż tym meczem trochę ponadrabiamy. Dobrze by było. Idealnie. O.
To nie wiem, gdzie uciekł.
Pomóż! Aha!
Gdy się wybiera miejsce, no to też trzeba patrzeć na znacznik, gdzie inni lecą. Ja wylądowałem dużo wcześniej. No i ktoś tu idzie jeszcze.
No za tobą przecież ja to słyszę.
A, za mną, dobrze. A z prawej jest.
W lewo. Nie tu, no w lewo w drzwi. Nie w te drzwi. Ludzie, o tu!
Dobra.
Dobra, idź po jakieś auto czy coś, bo mi tam karta została.
Zdążę ją odebrać i tak, to nie jest daleko.
Gościu jest chyba na dachu, tak mi się wydaje. Gdzieś tu chodzi.
O, jest, widzę go. Aż dwóch ich było, świetnie.
Miałeś rifta? Ty miałeś rifta?
Miałem. Nie zorientowałem się.
To czegoś nie poleciał do mnie? Ja pierniczę.
Nie wiedziałem w ogóle, że go mam. Dobrze. Znaczy nie dobrze, ale trzeba jakoś zakończyć ten film. Także dziękuję za oglądanie. Liczę, że ten film wam się podobał. I widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.